Fake newsy akurat jest bardzo prosto zdefiniować, bo to jest po prostu kłamstwo. To znaczy, jeżeli ktoś na przykład publikuje w sieci zdjęcie z przeszłości, sprzed kilku lat, nadaje mu jakąś aktualną y, wartość, mówiąc, że przedstawia, nie wiem, wydarzenie sprzed dwóch dni, to to jest ewidentnie fake news, nieprawda.
Treść, którą ktoś spreparował, żeby ona udawała prawdziwą informację, taka podróbka, prawda? Tak jak są podrabiane buty, to są też podrabiane informacje i, i taka informacja udaje tą prawdziwą, starając się nas przekonać, e, skłonić do czegoś, e, namówić nas do jakiejś konkretnej wizji świata albo do podjęcia jakiejś konkretnej e, działalności. I zwykle to jest ze szkodą dla nas, a z korzyścią dla tego, kto tego fake newsa spreparował.
Dezinformacja ma wprowadzać chaos, to jest chyba jej najważniejsza rola. Ma mącić ludziom w głowach, ma osłabiać ich reakcje obronne, jeśli chodzi na przykład o taką geopolityczną dezinformację. Natomiast kłamstwa czasami pojawiają się w internecie, nie wiem, dla pieniędzy, dla sławy. To niekoniecznie musi być związane z jakąś wielką polityką międzynarodową czy konfliktami międzynarodowymi.
Jest taka definicja, którą mm, bardzo lubię się do niej odwoływać, manipulacji. Manipulacji jako takiego procesu, w którym manipulator sprawia, że jego ofiara zaczyna sama siebie oszukiwać. Czyli manipula- manipulator zaszczepia w, w, na przykład w nas jakąś wizję świata e, lub jakąś, jakiś pogląd, który dla nas jest niekorzystny, a dla manipulatora jest. E, I on jeszcze sprawia, że my sami się w, tym, w tej manipulacji podtrzymujemy i jeszcze może, możemy na przykład w to wciągnąć ludzi wokół nas.
Pierwszym krokiem do tego jest właśnie weryfikowanie tych informacji. I to wcale nie bardzo skomplikowane, ale właśnie takie, które polega na sprawdzeniu tej informacji w innych źródłach, a przede wszystkim, co najważniejsze, nie udostępnianiu tej informacji, której nie udało nam się potwierdzić. Bo jeśli to zrobimy, no to czym różnimy się od tych, którzy dezinformują po prostu celowo?
Wystarczy po prostu, że dziennikarze w Polsce, a wcześniej jeszcze uczniowie, są uświadamiani, wiedzą, że w internecie nie wszystko jest prawdą, że, że część tych informacji, która tam spływa w olbrzymich ilościach, jest podejrzanej jakości. I to chyba wystarczy. No po prostu trzeba ludzi edukować, jak w wielu innych sprawach. I tyle. Żadna jakaś akcja wielka, centralna, porozumienie między uczelniami nie jest potrzebne, jeśli po prostu zwyczajnie w szkole, a potem na uczelniach ludzie są uwrażliwiani w tej kwestii i uświadamiani, że trzeba po prostu sprawdzać źródła i być ostrożnym, szczególnie jeśli mamy jakieś podejrzenia co do os- osób, właścicieli kont rozpowszechniających informacje, że są to Osoby podejrzane czy wcześniej rozpowszechniające fake newsy.
Pamiętać, że jeśli widzimy jakąś informację, to nie musimy od razu w nią kliknąć. Bardzo dobra jest metoda e, weryfikacji w kilku różnych źródłach, ponieważ je, jeśli jakieś wydarzenie jest interesujące, albo jeśli jakiś temat jest interesujący, to na pewno napisały o tym jeszcze inne źródła e, i warto sprawdzić, czy informacja, na którą się natknęliśmy, na przykład w mediach społecznościowych, pojawiła się też w innych miejscach. Oczywiście jeśli przy takim artykule, na który się natknęliśmy, pojawia się jakieś zdjęcie, jakieś nagranie, to również istnieją metody weryfikacji. My, my o tym mamy u nas na portalu konkretne poradniki, ale bardzo łatwo jest na przykład sprawdzić, czy dane zdjęcie zostało sfotoshopowane albo opisane w złym kontekście. To są metody, które jesteśmy w stanie przeprowadzić samemu. Wystarczy skorzystać z tak zwanego wyszukiwania obrazem.